Hej, witam wszystkich. Słuchajcie, dawno nie było odcinków w samochodzie, także dzisiaj będzie powrót do przyszłości. Nagramy sobie odcinek, bo muszę trochę pojeździć, to przy okazji coś nagramy. Dzisiaj będzie troszeczkę inny temat, słuchajcie. Nadal będziemy rozmawiać o Kanadzie, ale chciałbym Wam przedstawić taką może trochę moją wizję w temacie Polacy. Polacy w Kanadzie kontra, czy za granicą generalnie, kontra Polacy w Polsce. A powodem do tego wideo to jest wiadomość i telefon, jaki miałem dosłownie 2 dni temu od pewnej osoby. Dobra, do tematu. Słuchajcie, 2 dni temu dostałem wiadomość od kogoś, kto ogląda mój kanał YouTube i pytanie brzmiało tak. Cześć Marek, z tej strony Andrzej, czy mogę zadać parę pytań, ale nie wiem, czy ty będziesz chciał rozmawiać z Ukraińcem. I wiecie co, to mnie zaskoczyło z jednej strony, z drugiej strony tylko potwierdziło w pewnych takich domysłach i w mojej opinii. Moja odpowiedź to była taka od razu, no dlaczego miałbym nie chcieć rozmawiać z Ukraińcem? Okay. No i ten chłopak, Andrzej przy okazji, pozdrawiam, jeżeli będziesz oglądał ten odcinek, to pozdrawiam serdecznie. Chłopak mi odpowiedział, że no niestety, ale z czymś takim się ciągle w Polsce spotyka, że Polacy są wrogo nastawieni do niego, tylko dlatego, że jest Ukraińcem. Po prostu nie znając jego, oceniają go tylko po tym, że jest Ukraińcem. I wiecie co? To mnie tak naprawdę nie dziwi. Znaczy zaskoczyło mnie to, że jeszcze coś takiego jest. I do czego zmierzam? Wiele osób mi mówi, a dlaczego ty nie mieszkasz w Polsce, dlaczego nie wrócisz do Polski, bo tam znasz języki, to i tamto, masz doświadczenie za granicą. Tak, ja mam bardzo dużo doświadczenia za granicą. Łącznie mieszkałem ponad połowę życia poza Polską. Ale słuchajcie, sprawa wygląda tak. Ja do Polski wracałem już kilka razy. I teraz ja wiem, że ja mówię czasami o tych negatywnych rzeczach, jakie tutaj są w Kanadzie, ale to jest tylko po to, żeby was uświadomić. Tu nie chodzi o narzekanie, tu chodzi o to, żeby wam pokazać drugą stronę medalu, tak, że nie wszystko jest cacy, nie wszystko jest piękne, bo widzę, że zbyt wiele osób ma naiwne podejście do Kanady, myślą, że to jest Eldorado, że jak tu się przyjedzie, to jest wszystko piękne i cudowne. Tak po prostu nie jest. Jest tak jak wszędzie. Są plusy i są minusy. Teraz tak, podsumowując, żeby nie było, powiem wam szczerze tak, że pomimo wszystko, pomimo minusów, jakie tutaj są w Kanadzie, a jest ich jeszcze więcej niż te, o których ja mówię, to i tak żyje nam się tutaj lepiej niż w Polsce. My nie narzekamy na życie w Kanadzie, tylko tak jak powiedziałem, ja chcę uświadomić niektórym osobom, które są po prostu nieświadome totalnie tego, że tak, że niektóre osoby są tak naiwne, niektóre osoby mi pisały takie komentarze, że na przykład twierdzą, że w Kanadzie nie ma czegoś takiego jak strzelaniny na przykład, albo nie wiem czego tam, problemów ze służbą zdrowia i tak dalej. No niestety te problemy są wszędzie, na całym świecie.
Teraz wracając do tematu Polaków, powiem wam coś takiego. Jednym z głównych powodów, dlaczego ja nie mogę mieszkać w Polsce, nie wytrzymuję tam na dłuższą metę, to jest mentalność ludzi. I teraz dlaczego nie mówię mentalność Polaków, tylko mentalność ludzi bardziej, bo z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że Polacy mieszkający za granicą różnią się od Polaków mieszkających w Polsce. I ja po prostu dochodzę do takiego wniosku, że na nas ma bardzo duży wpływ otoczenie. Gdzie mieszkamy, z kim się zajmujemy, czym się zajmujemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nasi znajomi mają na nas wpływ, nasze środowisko pracy ma na nas wpływ, wpływ. I wiecie co? Niestety, ale muszę stwierdzić, że tak, Polacy mieszkający w Polsce są strasznie zgorzkniali, strasznie negatywni, wiecznie narzekający. Zobaczcie nawet komentarze, ja czytam niektóre polskie strony internetowe, czy tam jakieś fory. Niektóre osoby mówią, że ja narzekam na Kanadę, ale tak jak Polacy narzekają na Polskę, to chyba nikt inny na własny kraj nie narzeka. I dlatego ja takim osobom mówię, słuchajcie, nie podoba wam się w Polsce, to wypierniczać, wyjeżdżajcie. Nie podoba wam się za granicą, siedźcie w Polsce. Zawsze coś jest nie tak. I najlepiej to narzekać na pracodawcę, na rząd, na sąsiada, na kolegę, na żonę, na męża. Ale mi się wydaje, że te wszystkie lata komuny, wiecie, te wszystkie problemy, które mieliśmy, z którymi musieliśmy się borykać w Polsce, tak, jako naród, to wszystko jest w nas tak strasznie zakorzenione i jest tak podtrzymywane, wiadomo przez kogo, przez tak zwane elity. Nienawidzę tego słowa, bo to są dla mnie, to jest banda idiotów, to są żadne elity, oni lubią sami siebie tak nazywać. I to jest po prostu dolewanie przysłowiowej oliwy do ognia, podsycanie takich. Zobaczcie, zobaczcie, jak bardzo jest podzielony kraj. Ja już to kiedyś powiedziałem. Dla Polaków mieszkających w Polsce są tylko dwie strony. Strona PiS i strona PO. W ogóle to, jak bardzo jest wszechobecna polityka w Polsce, to mi się normalnie, wiecie co, żygać chce. No to politycy w Polsce to są po prostu gwiazdorami, to są jakby ich nazwać, to są influencerzy, to są gwiazdorzy, to są celebryci. I nie można się przed tym ukryć. To tak naprawdę to w Polsce polityka interesuje się wami, a nie wy polityką. I wiecie co, jak rozmawiam z osobami, które właśnie chcą wyjechać z Polski, to tylko potwierdza to, o czym mówię, że większość ludzi właśnie mówi, że nie mogą wytrzymać tej mentalności w Polsce, tej zawiści, zazdrości. Tutaj na przykład powiem wam, my mamy bardzo dużo polskich znajomych i nie ma tego samego co w Polsce. Nikt się nie interesuje, jakim ja jeżdżę samochodem, czy ile ja zarabiam. My o tym rozmawiamy właśnie, to jest fajne, że my o tym rozmawiamy otwarcie, tak? Ja mogę powiedzieć koledze, ile zarabiam, on mi też powie, ile zarabia i nie ma tutaj jakiegoś takiego, wiecie, że ktoś komuś zazdrości, albo że ktoś biznes prowadzi. To jest bardzo fajne, ja się bardzo cieszę, jeżeli ktoś z moich znajomych prowadzi biznes i jemu się dobrze powodzi, to jest super, wiecie, to jest... A w Polsce spotykałem się dokładnie ze wszystkim na odwrót. Ktoś przychodził na przykład do nas, to pierwsze pytanie, Wynajmujecie, czy jesteście właścicielami? A kogo to obchodzi? Wiecie, na przykład samochód tak samo. A dlaczego sobie nie kupisz lepszego samochodu? Bo nie chcę. Po prostu. Wiecie, na przykład ja osobiście mam takie podejście, że ja kupuję tylko takie auto, na jakie mnie stać za gotówkę. Ja jestem przeciwnikiem brania kredytu na samochód. Zrobiłem to raz w życiu, jako młody, głupi człowiek, jak miałem swoją pierwszą pracę i potem bardzo tego żałowałem, bo po prostu latami spłacałem auto, które i tak już do niczego mi się nie nadawało. I wiecie, to po prostu w Polsce trzeba się przypodobać innym. Jak nie będziecie robili tego, co inni od was oczekują, no to jesteście poza stadem, że tak powiem, tak? Jesteście odrzucani na bok. Tutaj nikt się wami nie interesuje. Tutaj na przykład na naszym osiedlu, któregoś razu wam pokażę, my wynajmujemy domek, który ma wartość tam powiedzmy 300 tysięcy dolarów, tak? No nie jesteśmy właścicielami, wynajmujemy, bo póki nie mamy pobytu stałego, nie chcieliśmy nic kupować, żeby nie było problemów. Obok nas stoją domy po pół miliona czy tam 700 tysięcy, domy wolno stojące. Ja siedzę w tej chwili w Volkswagenie, który kosztował mnie 3,5 tysiąca dolarów, tak? Kupiłem go za gotówkę. Dziesięcioletnie auto z małym przebiegiem, wszystkie opcje, tak jakby tam chciał. Ja nie jestem jakimś samochodziarzem, dla mnie samochód to ma być rzecz praktyczna, która mnie zawiezie z punktu A do punktu B. Proste. Ale na przykład sąsiad ma przed domem samochody, roadstery, takie czterokołowce jakby i motocykle warte więcej niż dom, który my wynajmujemy, tak? Ma Teslę, dwa inne samochody elektryczne, jakieś 2-3 Harley'e, Davidsony. Na pewno tam stoi jakieś 300 tysięcy dolarów u niego na podjeździe i nikogo to nie obchodzi. Macie taki spokój umysłu, którego ja w Polsce nie zaznałem. I dlatego też tam dałem taki komentarz, że wiecie co, bardzo dużo ludzi przede wszystkim pyta tylko i wyłącznie o zarobki. Tylko i to, wiecie, to mnie bardzo dziwi. Ja wam powiem szczerze tak, ja nie wyjechałem do Kanady dla kasy. Oczywiście brało się to pod uwagę, ale to nie było głównym powodem. Powiem wam szczerze, że w Polsce zarabiałem w pewnych chwilach więcej 10 lat temu, niż zarabiam teraz w Kanadzie. Ale tamte zarobki wystarczały mi na mniej, niż tutaj obecne zarobki mi wystarczają. Ale w dzisiejszym wideo chciałem właśnie powiedzieć o tym, co zauważyłem, jeżeli chodzi o Polaków, że jesteśmy totalnie inni, kiedy wyjedziemy z Polski i żyjemy w całkowicie innym otoczeniu. Jesteśmy mniej tacy, właściwie jak powiedziałem, zgorzkniali, mniej negatywni, nie patrzymy innym na ręce, na kieszeń, na samochód, na dom i tak dalej, i tak dalej. Tego tutaj nie ma i to mi się bardzo podoba. Muszę uciekać, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Hej!